Taste of Chicago. Witamy Was bardzo serdecznie po raz kolejny i tym razem z gościem. Wcześniej widzieliśmy burmistrz Chicago, widzieliśmy również gubernatora stanu Illinois, który nie cieszy się u niektórych mieszkańców zbyt dużą popularnością, biorąc pod uwagę podwyżki. Ale to nie zmienia faktu, że zaszczycił nas swoją obecnością, ale tak naprawdę najważniejszy gość jest teraz dopiero z nami, to Karolina Baran, czyli Kaeyra. Dzień dobry, Karolinko.
Dzień dobry, <laughs> dziękuję za taki, za taki introduction. <laughs>
Słuchaj, to trochę wygląda tak, jakbyśmy cię śledzili, bo wszędzie tam, gdzie się pojawiasz, jesteśmy również my. No ale prawda jest taka, że ciebie wszędzie zapraszają, a my nagrywamy w tych wszystkich miejscach, w związku z czym wygląda to tak, a nie inaczej, co nie zmienia faktu, że się widujemy bardzo często.
No i dobrze, że się widujemy często. Dzisiaj, or w sobotę jest koncert mój. Bardzo się cieszę, że możecie być ze mną.
O koncercie na chwilę, za chwilę na pewno wspomnimy, dlatego że ty dzisiaj jeszcze jedziesz na próbę. Ja mam do ciebie pytanie, bo twoja mama bardzo często wrzuca na Facebook twoje różne nagrania, również z tego, jak próbujesz w domu, jak ćwiczysz, wykonujesz różne dziwne figury takie sceniczne. Zapytam wprost, lubią cię sąsiedzi, jak śpiewasz?
Um, lubią, lubią. No, ja pamiętam, byli najpierw zaskoczeni bardzo, bo cały czas śpiewam i to słychać. Ale no, lubią mnie, lubią.
Tu nie chodzi o to, że śpiewasz brzydko, śpiewasz bardzo ładnie.
Tylko głośno.
Bardzo głośno, a poza tym wiesz, jak to jest z głośną muzyką. Ludzie lubią muzykę, natomiast za kimś za ścianą gra, to jest problem.
<laughs> A mój, a mój sąsiad jest policjant, no to, ale, ale lubi mnie, nie ma żadnego problemu.
Czyli jesteś strzeżona.
<laughs> Mam security. <laughs>
Pamiętam, nie wiem, czy ty pamiętasz, kiedyś rozmawialiśmy w studiu radiowym na temat twojej kariery muzycznej, twojej kariery wokalnej, tego, czy znalazłaś już tą muzykę, w której czujesz się najlepiej. Jest taka muzyka, czy nadal jeszcze szukasz i eksperymentujesz?
Nie, właśnie już mam te piosenki, które chciałam nagrać i napisałam, to właśnie zagram w tą sobotę. Um, dużo piosenek, których jeszcze nie wydałam, to specjalnie chcę to tutaj zrobić, bo chcę zobaczyć reakcję ludzi, jak reagują na te piosenki, czy się im podoba, czy może ktoś mi powie, co mam zmienić, to um, właśnie będę grała te wszystkie piosenki, których jeszcze nie wydałam.
Okej, jakie piosenki? Bo nie powiedziałaś mi, jaki gatunek muzyczny, to cały czas musi być tajemnica, musimy przyjść na koncert?
Um, dużo, no, I mean, chcę, żeby był pop, um, bo chcę, żeby dużo ludzi, pop jest bardzo popularny, co nie? Um, so bardzo bym chciała pop, ale też oczywiście jest soul, R and B, to, co ja lubię, tak żeby z duszy śpiewać. Wszystkie, wszystkie teksty, które napisałam, są bardzo ważne dla mnie. Um, no to najbardziej pop, ludzie mogą się bawić do tego, są, są like kilka piosenek, gdzie jest, jest bardziej powoli i emocjonalne, ale bardziej chciałam, żeby ludzie mogą, żeby ludzie mogli się ruszać do tego i bawić się do tych piosenek.
Czyli sama piszesz teksty?
Tak, sama albo czasami z kimś, ale zawsze lubię być um, przy tym, zawsze lubię być um, związana w całej process.
O czym są, o czym są piosenki, jeżeli możesz zdradzić, zanim posłuchamy? Ja nie słuchałem, więc nie mam na ten temat zdania. O miłości, o życiu.
Um, jest bardzo dużo różnych tematów tych piosenek, bo, w tych piosenkach, ponieważ nie wydałam już piosenek tak chyba rok i pół, dwa lata, no to dużo się zmieniło, cały czas się uczyłam um, od różnych ludzi i dużo się stało w tych latach, no to um, miałam dużo, miałam dużo inspiracji, żeby pisać. Um, ale no nie no, miłość, życie, jak różne takie rzeczy, no to musisz posłuchać.
No ale jeżeli na przykład napisałaś coś dwa lata temu, albo miałaś pomysł i już sobie tam jakiś szkic, zarys tego wszystkiego zrobiłaś, dwa lata w twoim wieku to jest dużo i zupełnie inaczej patrzy się wtedy na te problemy.
<laughs> To jest dużo. Dlatego tak, dlatego dla mnie też jest ciężko tak przestać i wziąć te piosenki i je wydać, ponieważ cały czas się uczę i szczególnie w moim wieku się bardzo um, zmieniasz się, co, codziennie się zmieniasz i dla mnie było właśnie ciężko tak przestać i być okej z tymi piosenkami i jeszcze nie, nie próbować dalej. I mean, oczywiście próbuję dalej, ale um, no wiesz, o co mi chodzi, like, żeby przestać i powiedzieć: okej, te piosenki chcę wydać. Dla mnie to było najcięż, najciężej, ale zrobiłam to.
Chcesz zaśpiewać i nagrasz płytę dla dziewcząt, chłopców w twoim wieku, czy mimo wszystko uważasz, że to są teksty na tyle uniwersalne, że do starszego odbiorcy też będą docierać?
Um, ja próbowałam, żeby były un- uniwersalne, tak się mówi?
Tak jest.
Tak się mówi. Um, o, mm, nie, jeszcze muszę <laughs> troszkę, może do polskiej szkoły jeszcze pójdę.
Bardzo ładnie mówisz.
Ale nie, próbowałam, żeby wszyscy mogli um, ten tekst ująć i um, dla mnie też jest ważne, że jak piszę piosenkę, ja bardzo, jak ja zawsze piszę piosenkę o czymś i czasami nawet jak um, gram te piosenki dla ludzi, to oni odbierają to inaczej. Um, raz, like, ja, ja piszę o specjalnej osobie, ale inni ludzie to jako do rodziny, um, wiesz, wiesz, o co mi chodzi, to zawsze inaczej ludzie to odbierają.
Odnoszą. Mhm.
Ja to bardzo lubię, ponieważ wszyscy mogą mieć, mo, wszyscy mogą łączyć się do tych piosenek jakoś i
Będziesz dzisiaj mieć próbę w Wicker Park, czyli generalnie chyba nie będziesz się męczyć w takim piekle, jakie mamy tutaj.
Nie. Nie.
A pytanie o twój występ. Szykujesz jakąś specjalną kreację? Będziesz mieć jakichś tancerzy? Czy to będzie tylko i wyłącznie występ solowy?
Um, występ solowy, um, nawet nie zaprosiłam żadnych gości, chciałam to, żeby było mój koncert, chciałam właśnie, najważniejsze jest, żebym prezentował.
Tu nie ma co zapraszać, tutaj wolno przyjść. No.
<laughs> Nie no, um, Chciałam, żeby to było najważniejsze, żeby zaprezentować te nowe piosenki. Dla, dla mnie to jest najważniejsze, ale oczywiście jest godzinę gram, no to musiałam trochę coverów dodać, bo nie mam tyle piosenek, żeby wszystko nowe śpiewać na godzinę, ale covery są fajne. Pierwszy raz miałam troszkę kłopot, bo polskie piosenki nie mogłam dodać, bo to jest amerykański festiwal. Um, no to musieliśmy troszkę więcej poćwiczyć, dlatego dzisiaj mam próbę, ale bardzo się cieszę z tym, co gram i bardzo już się nie mogę doczekać.
Czy słuchając coverów można dojść do wniosku, że to są te artystki, ci artyści, których lubisz prywatnie słuchać?
Um, tak, tak, um, mam...
Bo czasami dobiera się pod kątem warstwy głosowej, warstwy muzycznej.
Tak, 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 tak. Ja właśnie, właśnie wybrałam covery bardzo <laughs> ciężkie, ale no, um, jedno jest Beyoncé.
Kogo? Okej.
<laughs> um, Jazmine Sullivan to jest taka R and B singer.
Mhm.
Um, no i no nie chcę zdradzać, ale um, Beyoncé jest, jest taki mashup Say My Name i Naughty, ale no zespół normalnie tak dobrze to gra, no to powiedziałam, że no, no zaśpiewam, nawet jak jest.
Który utwór Beyoncé? Ja lubię tą piosenkę Say My Name, natomiast nie będę śpiewać, bo nie będę kaleczyć. A, ale Karolina zaśpiewa kawałeczek.
<laughs> Say my name, say my name when no one is around you. Say baby I love you if you ain't running games. <laughs>
Jaką będziesz mieć kreację? Masz przygotowaną kreację, czy to w zależności od pogody?
Um, właśnie, nie, właśnie miałam mieć takie spodnie długie, ale no właśnie, <laughs> jak jestem dzisiaj na dworze, to myślę, że to nie jest dobry pomysł, no to może jakieś, jak, coś, coś krótszego <laughs> może, bo, bo ta pogoda jest bardzo ciepła i na pewno się rozgrzeje na scenie.
Słuchaj, jesteś piękną młodą damą, bez względu na to, co założysz na siebie, wszyscy będą pod wrażeniem, a jak zaśpiewasz, to już w ogóle wszyscy padną. I tego ci oczywiście życzę. I będziemy informować na bieżąco wszystkich naszych słuchaczy i widzów fanpage'u i Radia Ameryka Po Polsku, kiedy ukaże się płyta i być może wtedy również, a nawet na pewno zaprosimy Karolinę do studia i może troszeczkę więcej zaśpiewa i, i swojej piosenki, aniżeli coverów, które są świetne akurat Beyoncé, to wycelowała Karolina, a to jest naprawdę górna półka i, i to jest coś, co robi na wszystkich wrażenie, kiedy się ogląda różne talent show, jak wychodzi dziewczyna albo chłopak, kobieta albo mężczyzna i pada pytanie, czyj utwór zaśpiewa i mówi, że Beyoncé, no to jest przerażenie w oczach jurorów i, i się zastanawiają, da radę czy nie da rady.
No właśnie, właśnie, ale myślę, że dam radę i um, zespół naprawdę się tak przygotował, dlatego już się nie mogę doczekać, aż wszyscy usłyszą te piosenki, które przygotowaliśmy, ale bardzo się cieszę, już się nie mogę doczekać.
A koncert w sobotę tutaj na Taste of Chicago wystąpi Karolina Baran, czyli nasza Kaeyra. Jak komuś będzie gorąco, zawsze może stanąć w okolicach fontanny, bo tutaj mimo wszystko jest troszeczkę chłodniej. Poza tym, jak ktoś się schowa pod tymi wszystkimi namiotami, to z reguły, oprócz tego, że można tam się napić, nawet drinka można wypić, choć w taką pogodę to czyste szaleństwo, są wiatraki, które też chłodzą. My weszliśmy do takiego jednego miejsca i od razu nas zaobrączkowano.
dwadzieścia jeden. Y, Karolina nie ma i Karolinie nie pożyczę. Alkohol jest niezdrowy i alkohol szkodzi. Pięknie Ci dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
I zapraszamy na koncert Kaeyry w sobotę tutaj na Taste of Chicago w godzinach od czwartej do piątej.
Na Goose Island.
Trzymam.
Na Goose Island stage. Ważne.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
<laughs> Dziękuję.
Trzymajcie się. Cześć.
Bye. <laughs>